Mieć pewny grunt pod nogami? Żaden grunt nie jest pewny, a już na pewno nie ten, po którym chodzimy. Żyjemy na płytach, które trochę przypominają kawałki styropianu albo kry na wodzie. Te płyty, gdy płyną, zderzają się ze sobą, ocierają o siebie, a nawet wpływają jedna na drugą. Płyty kontynentalne poruszają się z powodu prądów konwekcyjnych. Co to takiego? We wnętrzu Ziemi jest ogromne źródło ciepła. Ono ogrzewa płynną warstwę planety. To, co cieplejsze, ma mniejszą gęstość, więc wędruje do góry. Tam się schładza i opada na dno. Ten przepływ to prąd konwekcyjny, który jest źródłem siły wprawiającej płyty kontynentalne w ruch. Siły, którą bardzo trudno sobie wyobrazić. Ziemię pokrywa, czy Ziemię tworzy osiem dużych płyt kontynentalnych i kilkanaście mniejszych. Przy wielu, wielu założeniach można powiedzieć z grubsza, że jedna płyta kontynentalna waży czterdzieści tryliardów kilogramów. czterdzieści tryliardów kilogramów. Sporo. Płyty, o których mówię, są w ciągłym ruchu. Nacierając na siebie, tworzą góry. Oddalając się od siebie, rozciągają lądy, a ocierając się o siebie albo zderzając, są źródłem trzęsień ziemi. Energia tych zderzeń nie jest jednak od razu uwalniana, bo każda płyta może przez jakiś czas tą energię magazynować. Tak samo jak plastikowa linijka. Można ją wyginać, ale w końcu pęknie. Tak jak w końcu ziemia się zatrzęsie. A u nas? Czy w Polsce może się zdarzyć trzęsienie ziemi? Nie tylko może, ale na pewno się zdarzy, dlatego że w przeszłości nieraz mieliśmy z trzęsieniami ziemi do czynienia. W piętnastym wieku w Krakowie ziemia tak mocno się zatrzęsła, że waliły się domy. A wszystko dlatego, że Polska leży nie na jednej płycie kontynentalnej, tylko na przynajmniej dwóch. Co prawda teraz granica pomiędzy tymi płytami jest sztywna, te płyty nie poruszają się względem siebie, ale w przyszłości może być różnie. Co ciekawe, wzdłuż takiego połączenia znajdują się złoża gazu łupkowego. Nauka to lubię na YouTube i na Facebooku.